Jedziemy z nim, dawać! Jak to będzie wyglądać? No, czy tak jak wszyscy przewidywali? Polska bez piłki. Stoimy w defensywie. Meksyk sobie gra, gra jak Barca. My przechwyt i kontra.
Nie.
Ja, no, takie słyszałem przewidywania.
Myślisz, że Meksyk, czyli generalnie założenie są takie, że Meksyk będzie prowadził grę.
Tak, że powyżej 60% posiadania Meksyku będzie.
Aha.
Takie są przewidywania.
No ciekawe, ja bym nie był taki pewny.
Że my raczej piłkę oddamy. No zobaczymy.
W piątek się na szybko widziałem Bedziu Marko.
Oj, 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 oj.
Ojej.
Ale obcinka!
Gol.
Oj!
Gol!
O Jezus Maria!
Dobrze, że nie trafił.
O Jezus Maria, dobrze, Boże Święty. Ale kto tam się tak obciął?
Boże.
Arabia jest taka mocna, czy Argentyna taka słaba?
No ale gdzie?
Znaczy...
Przecież tam stary, od takiego spalonego nie było 2-0. Przecież to by zaraz by się skończyło 4-0. No człowieku.
3-0, no przecież dwie bramki
No tak, ale to
Nie
było zrobić.
też...
no, ale ta jedna to już była, wiesz.
No tak, stary, ale
Ta co już Lautaro strzelił, to już było mega stykowe.
jakby fajnie, tylko dlaczego oni nie byli w stanie ich rypać tak w drugiej połowie? Przecież w drugiej połowie to się nic nie wydarzyło.
Nie wiem.
To jest tak.
To jest stary 36 lat, gdy Polska nie zagrała akcji na mundialu, żeby strzelić bramkę.
No ale
To zawsze...
O Boże.
O Boże, dobrze, że to nie padł gol.
To już ma być taka żałosna buła, która wtacza się do bramki.
O.
lepsze jest to, że trzy ostatnie bramki nasze na mundialu to są wszyscy obrońcy.
Mhm.
Jak przywołał tego Wawrzyniaka.
Patrzcie to.
Gol.
Nie!
Gol.
Nie ma golu!
O Jezus.
O Jezus Maria!
No to
Ojej! Dobra, to jest najlepsza sytuacja, jaka była w tym meczu.
jest pierwsza sytuacja ostrzegająca nas.
Znaczy, pierwsze ostrzegające to już były wcześniej. Tu w ogóle spalonego nie ma nic.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Ale no to jest już taka poważna.
Ale... Oj, oj, oj. A ja nie wiem, czy tu Wojtek uratował?
No.
Czy troszkę... <laughs> No dobra, powiedzmy, że uratował finalnie.
Nie no, dotknął.
A może, panowie, a może spójrzmy na to z innej strony. Może to będzie wreszcie taki mecz na mundialu, że gramy źle, Meksyk też nie za bardzo i w 85 jakiś padnie jakiś szajs dla nas, no.
Ale to nie ma znaczenia.
No tak jak mówił Krychowiak, że nie liczcie na ładną grę, tylko skuteczną, no to kurwa.
Ale oczywiście, że to nie ma znaczenia.
Niech przepchną, ale niech przepchną już teraz.
Oj, oj, oj. Nic nie było.
Oj, oj, oj.
Co to? Rożny, ale...
No jakby tutaj strzelił, to bym się nie dziwił.
Wojtek.
No gdzie z takiej pozycji, no?
No, ale Szczęsny mógł być zaskoczony.
Jest Bielik. Zmiana.
Zmiana? Skąd wiesz?
Ale, no przecież biegał już tutaj bez...
On się rozgrzewał.
Nie, na boisku już był. Gramy! Jedziemy! Polacy, jesteśmy z wami. Zmiana, panowie! No.
O!
No! Karny! Przepraszam, rzut karny. Był rzut karny, no.
Szukał, chciał się.
Pierwszy raz
Ty czekaj, oj!
Oj. Oj.
Nic nie będzie.
Czy będzie pierwszy sprawdzian mentalny dla Roberta? Oni teraz...
Siema, uwaga!
Zna się czy się nie zna?
Go. Karny. Moim zdaniem karny.
Proszę. Tak, po stylu chodzenia. To jest karne, szybciej by biegł.
Zwarte poślady ma bardziej, widać to.
Yes! Come on!
Jeszcze...
Come on! Come on!
Karny to jeszcze nie gol!
Widać było, że inaczej ma ułożone poślady.
Jak już szedł.
O, ale ładna.
Ale po stylu chodzenia widać sędziego, dokładnie tak.
No już taki był spięty, że już musi...
Nie, bo jak on biegnie, tak od razu na boisko, to widać, że już mówi, nie ma nic, gramy dalej, nie?
Luzik, a tutaj już z takim no, to zaraz się wyleje.
Robert, to jest twój moment.
Jaki to musi być stres, kurwa!
1-0 Polska, 1-0 Polska, 1-0 Polska. To jest twój moment.
Co ten ziomek teraz musi czuć, stary?
O Boże!
Ja pierdolę!
O Boże!
Nie! Nie!
A tak mnie pięty zakuły.
O nie! O nie!
A tak mnie pięty zakuły.
Tak to jest, jak się kończy przechodzenie do Barcelony.
Jest? Akcja. Dobre. Środkiem. Dobrze, dobrze, Krystian.
Możesz to kurwa. O kurde.
Dobrze! No!
No puść go, no!
Nie! Arek?
Spalony by był.
O nie.
A jest? No, no, z środkiem. Dobrze napędzone. Proszę, proszę, Krystian.
Nie! Ja. Mówię nie! Brawo.
No nie wiem, co powiedzieć podczas podkładu.
Jesteśmy... Ja powiem tak.
Ale czekaj, ale bez wulgaryzmów, bo to będzie w podsumowaniu tego filmiku.
A.
Tomek, 3 zdania od ciebie.
Pozytyw, negatyw. Pozytyw. Nie jesteśmy tak słabi, jak myślałem. Jesteśmy po prostu jeszcze gorsi.
<laughs> Ja powiem tak optymistyczniej. Nie wiem, czy ten poprzedni fragment będzie zawarty, więc powiem jeszcze raz. Przenieśliśmy ciężar meczu o wszystko na spotkanie numer 3.
Oh yes.
Może wydarzyć się wszystko w meczu z Arabią, oczywiście mam nadzieję, że wygramy. Chociaż patrząc na dzisiejsze spotkania Arabii z Argentyną i nasze, raczej trochę mniej powodów do optymizmu niż przed startem mundialu, bo tam dopisywałem 3 punkty w meczu z Arabią nam troszeczkę.
Myślę, że przegramy.
Ale możemy przegrać z Arabią, jeśli wygramy z Argentyną mecz o wszystko wtedy <laughs> potencjalnie.
Tak. Zaczyna się gdybanie nasze ulubione polskie.
No trzeba pokalkulować, dobra. Cięcie.